Cześć, tu Mamik. Witam wszystkich w nowym roku. Wszystkiego najlepszego. Nowy rok otwieramy topką stu gier z B G G. Tak samo otworzymy kolejny rok i sobie porównamy, co tam było e, fajnego, co się pozmieniało. Tu tak samo jak w tych gierkach dwa tysiące dwudziestego czwartego postaram się szybko to przelecieć. Jaką grę znam, będę Wam coś tam opowiadał o niej. Jeśli nie mam, będę ją oczywiście tylko czytał z nazwy. Gierki, które Wy znacie, a nie opisałem, bądź chcecie zaznaczyć, że ta gra była dobra, bądź powinna być wyżej, bądź niżej, dajcie znać w komentarzu, a więc zapraszam. Setkę otwiera gra Scout, czyli karcianka, dosyć prosta, w miarę fajna. Kolejne miejsce to poszukiwanie planety X. Następnie mamy Voyage of Marco Polo, czyli starszą gierkę. siedem Cudów Świata, czyli gierkę rodzinną w draftowanie, jedną z fajniejszych gier, która działa na więcej, większą ilość osób. Concordia Venus, Robinson Crusoe. Niektóre gry mogą się powtarzać ze względu na wydania. Robinson Crusoe, czyli gra przetrwanie Robinsona, kooperacyjna, jedna z fajniejszych gier, którą gramy z Litką. Nie zawsze ją przechodzimy, ale jest cały czas u nas w kolekcji. Review, czyli gra cywilizacyjna, jest testowana aktualnie na B G G, B G A, przepraszam, może Wam nagram filmik z instruktażem, zobaczę, jak czasowo się wyrobię. Dominant Species, czyli Władcy Ziemi bodajże, ta pierwotna wersja, jedna z fajniejszych gierek, gdzie mamy pion akcji, ustawiamy sobie swoją akcję i na końcu wszystko jest rozpatrywane z góry do dołu. Wszystko to dosyć fajnie działa. Polecam Wam chociaż raz zagrać taką gierkę. Poprzez wieki, Through the Ages, Story of Civilization, czyli duża gierka cywilizacyjna, chyba jedna z takich fajniejszych. El Grande, czyli w tym roku, w poprzednim roku była reedycja z nowymi malunkami, ja mam tą starszą, też pewnie na kanale się pojawi, bo gdzieś tam zapomniałem o tej grze, żeby Wam wrzucić. Beyond the Sun, w tym roku, czyli w tamtym roku mamy Horizont, czyli troszkę przerobioną, ale cały czas o to samo chodzi, czyli mamy drzewko, Excelka sobie rozkładamy. Teotihuacan, City of Gods, no zawsze jest, jak gdzieś tam grę widzę, mi się przypomina Tzolk'in, które jest lepsze, które jest gorsze. My mamy obydwie w kolekcji. Teotihuacan, bardzo fajna gierka, dosyć mocno regrywalna. Lords of Waterdeep, niedostępna już gierka, gra w świecie Dungeons and Dragons, ale tylko z tematyką. Reszta gry to jest bardzo prosta gierka, na to zawsze mówiłem, Splendor Killer, gierka, w której sobie układamy kosteczki. Jest gdzieś na kanale wersja digital, bo ja gram w tą gierkę tylko digital, ponieważ ona nigdy nie wyszła po polsku i ciężko tutaj o graczy. Aeon's End, czyli gra deck buildingowa z fajnym motywem przerzucania. Ja mam game, gameplaya na kanale, ale chyba jak ktoś mi kiedyś wspominał, nigdy nie nagrałem wam coś o, to może w tym roku nagram. Pola Arle, czyli dwuosobówka w świecie Agricoli, ja na to mówię, czyli w tych malunkach. Dosyć fajna, niedostępna, ale już zaczęła się pokazywać, chyba polskiej edycji raczej nie będzie, ale jeśli jesteście zainteresowani taką gierką, to ona już się zaczęła pokazywać w normalnej cenie. Brzdęk Katakumby, Eclipse, New Dawn of Galaxy, to jest chyba jeszcze ta stara wersja z dwa tysiące jedenastego roku. Clank, ten oryginalny, czyli Nie drażnij smoka, osiemdziesiąte trzecie miejsce, gra deckbuildingowa, w której będziemy się poruszać po planszy za pomocą kart. Oczywiście chodzi, żeby głabnąć jak najlepszy kryształek, artefakt i uciekać do góry. Taka gra bardziej wyścigowa, deckbuildingowa, dosyć specyficzna, ale my bardzo lubimy z Litką. Macie na kanale, zresztą możecie sobie pograć. Five Tribe. Później mamy gierka w stylu mandala, czyli bierzemy, przerzucamy sobie te kolorki, mipelki są w odpowiednich kolorkach, każdy mipelek coś tam robi. Gierka fajna, Days of Wonders oczywiście jest odpowiedzialny za to, za wydanie, czyli dosyć dobre wydanie, jest fajnie to wszystko działa, ale ta gra dla mnie jest bardziej grą dwuosobową niż na większą ilość osób. Race for the Galaxy, czyli klasyka, która cały czas nie może być wydana drugi raz przez portal. Azul, czyli prosta, ładna gierka, w której będziemy sobie pobierać kafle, umieszczać sobie na naszej planszetce, tak. Agricola, czyli już klasyk, budowanie, chyba Agricolę ostatnio wrzucałem w wersji digitalowej. Kingdom Death Monster, Crew Quest of, czyli dziewiąta planeta. Jedna z fajniejszych gier trick-takingowych do nauku trick-takingu, o co tam w ogóle chodzi. Gierka kooperacyjna, w której musimy wykonać pewne zadanie określone, zagrywając lewy, czyli trick-taking, czyli musimy wykonać na przykład zadanie, że ktoś musi wziąć ostatnią bitkę, czy musi wziąć dany kolor. Dosyć fajna. Mech and Minions macie na kanale. Prosta gierka. Tym razem mamy kooperację też. Gierka programowania, będziemy programować sobie ruchy, chodzić sobie fajnymi mipelkami. Wszystko mamy dobre, dobrze wydane, ładnie wydane. Możecie sobie, tak jak wspominałem, spojrzeć na kanał.
Era innowacji, czyli Terra Mystica w nowej odsłonie. Andro-, Android Netrunner, czyli już taki starszy klasyk. Star Wars Imperial Assault, też niedostępny klasyk, gdzieś tam leży, muszę go odpalić i pokazać Wam. Paladyny West Kingdom, czyli seria Zachodniego Królestwa. Paladyni chyba z tego, z tych trzech gier byli według mnie najlepsi. Galerista, no, czyli gierka Vita Lacerty, jedna z fajniejszych, tylko tutaj ona według mnie fajnie działa na dwie osoby, trzy. Na cztery już jest dosyć specyficzna, ponieważ mamy tą akcję wypychania i ona tak troszkę się dłuży, bezsensownie. La Havra, specyficzna gierka. Klany Kaledonii, czyli przeróbka, znaczy przeróbka, zapożyczona mechanika w dużej części z Terra Mystiki. Gdzieś tam ma problemy, ale my lubimy z Litką sobie pograć, dosyć fajna, chyba nie macie na kanale, to Wam muszę w tym roku wrzucić. Quacks, czyli szarlatani, losowanie z woreczka, Push Your Luck w najlepszej formie, Makara Ibo, Power Grip, czyli wysokie napięcia, gierka, w której będziemy się licytować o fabryki. Mamy planszę, gdzie będziemy się ścigać, żeby jak naj-, najszybciej połączyć. Dosyć fajna gierka, no i oczywiście dosyć stara. Każda mapa coś fajnego wprowadza. Tzolk'in, kalendarz Majów, czyli tak jak Wam wspominałem przy Teotihuacan, ta gra zawsze gdzieś tam jest porównywania do tych dwóch. Gierka fajna, dopóki nie zagracie na B G A i zobaczycie, jak ta, jak tam chłopaki wymiatają w nią i praktycznie robią w kółko to samo. Ale ogólnie gra fajna, lubię z Litką sobie gdzieś tam po raz, raz po raz zagrać. Grand Austria Hotel. Później mamy Posiadłość Szaleństwa, drugą edycję, czyli gierkę typowo Halloween, halloweenową u nas z aplikacją, która tworzy nam ten klimat, a my sobie robimy swoje, dosyć fajna, tylko ta aplikacja mi troszkę przeszkadza, ale jeśli chodzi o jednorazowe gierkę halloweenową, to ona się najlepiej sprawdza u nas. Obsesją, czyli nowość, no nowość, no już nie taka nowość, bo dwa tysiące osiemnaście, ale w Polsce była jako nowość, od Lucrum sprzedała się dosyć fajnie. Jest gierka też na B G A, pewnie Wam niedługo wrzucę filmik. Pandemic sezon drugi, czyli Legacy pandemikowe. Lizbona, moim zdaniem najcięższa gra Vita Lacerty. Odbudowujemy sobie tutaj Lizbonę. Kilka gierek jest tam zawartych. Quads Swarm Into Deep Wood. Fajne figurki z tego co pamiętam, bo gdzieś tam się interesowałem K S-em.
Cthulhu May Die, następnie Uśpieni Bogowie, Hegemony, Leader of Class, dosyć wysoko, pięćdziesiąte szóste miejsce, jak na taką gierkę z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Gierka się wysprzedała w Polsce dosyć szybko, jest drugi dodruk tej gierki. Możecie też sobie zakupić dodatek, żeby zagrać to solo, ale z tego co wiem i gdzieś tam dyskutowałem na temat tej gry, gra najlepiej się sprawdza w pełnym składzie. Agricola, czyli ta klasyczna z dwa tysiące siódmego. Później mamy Blood Rage, czyli gierka Langa, w której będziemy mieli Valhalla, będziemy walczyć tutaj naszymi wikingami, naszymi klanami. Te klany będziemy rozwijać, też mamy różne punkty za bitwy, za przegrane bitwy, za ilość poległych i tak dalej, i tak dalej. Jedna z chyba z najlepszych gier Langa. Ja polecam Wam chociaż sprawdzić, nawet jest chyba na B G A, z tego co kojarzę. Kolejna gra On Mars Vita Lacerty. Ta gra jest moim zdaniem najlepsza Vita Lacerty gierką. Wyszedł też dodatek do niej. Mamy zapakowany, tam wprowadza kooperację i tam inne rzeczy, ale w samej podstawce, czyli w On Mars macie już tam dosyć fajnie, to wszystko fajnie działa. Pandemic Legacy Season zero, Anachrony, czyli duża gra od Mindclashu. Kolejna gra to Caverna z dwa tysiące trzynastego roku. Kaskadia, fajna gierka, w której będziemy sobie układać zwierzaczki, tereny, będziemy to wszystko sobie starać zapunktować. Puerto Rico, starsza gra z dwa tysiące drugiego roku, która ma reedycję bodajże w tym roku z budynkami, plastikami i tak dalej, i tak dalej. Gierka, która ma fajny myk podążania, tak wam już kilka razy wspominałem w klasykach. Kolejna gra to Crokinole, chyba najstarsza z tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku. Gierka, w której będziemy pstrykać sobie takimi drewnianymi krążkami po to, żeby trafić do środka. Będziemy się wypychać, mamy tam takie drewniane dynksy, żeby było nam ciężej. Prosta gierka, fajna, tylko ta plansza, czyli ten okrąg drewniany jest dosyć trudny do przechowywania. SkyTeam, czyli kooperacyjny lot samolotem, jesteśmy pilotem i kopilotem, możecie zagrać na B G A. Nie możemy się komunikować, rzucamy kośćmi, układamy te kośćmi tak, żeby dolecieć i wylądować naszym samolotem. Turbulencje, dodatek bodajże wyszedł. Kanban E V, czyli gierka odświeżona, bo Kanban w pierwotnym, w pierwotnym wydaniu wyglądał dużo, dużo gorzej. Jakbyście nawet na niego nie spojrzeli, brzydko mówiąc. Gdzieś tam leży na półce, to mam nadzieję, że uda mi się go Wam przedstawić. Ale Kanban, czyli budowa samochodów, Underworld City, czyli fajna gierka, w której zagrywamy sobie karty, odpalamy akcję. Pax Pamir, następna, druga edycja. Gierka z kocykiem, ja na to mówię, macie okazję, to zagrajcie sobie na B G A albo sobie spójrzcie, jak ta gra wygląda. Food Chain Magnate, gierka z plotera, ciut cięższa, gierka, w której będziemy sobie zarządzać restauracją po to, żeby się przepychać o klientów, pobierać, podkradać klientom, naszym przeciwnikom. Marvel Champion, czyli karcianka L C G, możecie sobie składać tam dodatki, dosyć dużo tego jest, niestety nie w Polsce. Heat Pedal of Metal, czyli nasze turbo, gierka, w której będziemy sobie zarządzać, tak powiem, naszą formułką, czyli przyspieszać, hamować, po to, żeby jak najszybciej przejechać daną liczbę okrążeń. Gierka jest na B G A bądź będzie, będziecie mogli sobie spróbować. Ona jest dla nas zastąpieniem gierki tej o tych rowerkach. Vita Culture, czyli gierka w bawienie się w winnicę, czyli będziemy winnicę mieć, robić winka. Kolejna gra to Everdell, czyli taka ciut lżejsza gra. Następna gra to jest znowu Crew, czyli tym razem mamy pod wodą. Gra kooperacyjna trick-takingowa, tak jak tamta, to jest druga część. Następna gra to jest Barrage. Barrage, czyli jedna z bardziej wredniejszych gier, w której będziemy sobie mieli naszą hydroelektrownię, będziemy łapać kropelki wody. Gra euro oczywiście, w której będziemy sobie zaznaczać, co chcemy robić, budować na planszy, będziemy podkradać, podstawiać się. Dosyć okrutna gra, że tak powiem, z fajną negatywną interakcją. Następnie trzydzieste piąte miejsce to jest Król Solo Mage Knight Board Game, czyli ta pierwsza wersja, nie ta Limited, u nas wydana przez Lacertę z dwa tysiące jedenastego roku. Orleans, czyli gierka, w której będziemy sobie losować żetoniki, później ustawiać na planszy dwa tysiące czternastego roku. Too Many Bones, czyli gierka wydana przez Portal. Następnie jest Wingspan, gierka, w której będziemy sobie sadzić jaja, na to mówię, mieć swoje trzy rzędy, wykładać karty, odpalać te rzędy, bonusiki. Dosyć prosta, rodzinna gierka. Kolejna gra to już klasyk, Terra Mystica. Niestety w tamtym roku Terra Mystica opuściła naszą kolekcję, wyparła ją era innowacji. Terra Mystica, czyli gra, w której będziemy sobie rozwijać naszą, naszą frakcję, terraformować pod siebie. Każda frakcja ma inny kolor, w której może się osiedlać. Dosyć fajna gierka.
I trzydziestkę otwiera Root. Root, gierka, w której mamy asymetryczne frakcje. Dosyć dużo tego Roota wyszło, już, już się pogłębiłem, które frakcje są jakie. Jeden dodatek nawet wprowadza tryb solo, gdzieś tam muszę go dokupić. Ale summa summarum Root, gierka, w której będziemy sobie walczyć oczywiście po to, żeby wygrać. Będziemy mieli, każda frakcja inaczej będzie działała, na przykład ptaki będziemy układać sobie z kart drzewko akcji, jak się nam wysypie to, to będziemy musieli się resetować. Dosyć fajna, jedna z takich gierek, które ciężko nauczyć i najlepiej mieć stałą ekipę do grania. Później mamy Ruiny Arkham, Arnak, czyli grę dosyć prostą, taką wyścigową. Arkham Horror Card Game, czyli Cthulhu. Kolejna gra to jest Great Western Trail, druga edycja, gierka w przepędzaniu krówek. Będziemy sobie przepędzać krowy z dołu planszy do Kansas, w zależności jak, ile mamy tych krówek różnych, tak tyle będziemy zgarniać pieniążków i gdzieś tam oznaczać na planszy. Macie filmik z zasadami poprzedniej wersji. dwudzieste szóste miejsce Frosthaven, czyli druga część Gloomhaven, kampania, tak, dosyć duża gierka. A po niej jest Concordia, czyli prosta gierka w Rzymskim Imperium, w której będziemy sobie zagrywać karty. Prosta gierka, ale sprawiająca dużo frajdy. Gdzieś tam mi umknęło, że nie macie jej na kanale, tak, także pewnie się pojawi. Uczta dla Odyna następna, chyba naj, najwięcej akcji jest w tej gierce. Agricola, La Havra i tak dalej, i tak dalej. Ta gierka ma chyba najwięcej tych akcji. Później mamy Brzdęk Legacy, Nemesis, czyli gierka inspirowana filmem Obcy. Gierka, w której będziemy mieli zadanie, będziemy musieli wykonać je, starać się przeżyć na statku. Później mamy Brassa Lancaster, czyli tą odświeżoną wersję starego Brassa. Tutaj mamy z dwa tysiące siódmego roku. Duna Imperium Uprising, czyli ta nowa wersja Duny, siedem Cudów Duel, czyli mniejsza wersja siedmiu Cudów Świata. W tamtym roku, tak jak Wam wspominałem w poprzednim filmiku, wyszedł, wyszła ta gra w świecie Władcy Pierścieni. Eclipse Second Dawn of Galaxy, czyli ta nowa wersja Eclipse'a. Eclipse, czyli gierka cztery X, konkurent Twilightu, ciut szybszy no moim zdaniem, gdzie będziemy sobie rozwijać naszą frakcję, budować.
Dosyć fajna gierka, ale też ciut dłuższa. siedemnaste miejsce jest to Scythe, Scythe, czyli klasyk. Alternatywna rzeczywistość Europy tysiąc dziewięćset dwudziestego, wojna. Tak, mamy swoje frakcje. Te frakcje delikatnie się różnią, może nie tak dużo jak powinny, ale delikatnie się różnią. Gierka prosta, będziemy przeskakiwać sobie naszym pionkiem i wykonywać akcje. Kolejna gra to jest Great Western Trail, ta pierwsza wersja, czyli szesnaste miejsce, to co macie na kanale. Zamki Burgundii. Fajna gierka z kośćmi, to już jest praktycznie klasyk. Through the Ages, New Story of Civilization, czyli nowa wersja tej poprzedniej. Jest gierka na B G A, możecie sobie ją spróbować. Później mamy Twilight Struggle, czyli Zimną Wojnę. Karcianka na dwie osoby, jedna z fajniejszych gier o zimnej wojnie, taka przepychanka. Niestety druga wersja, czyli Wojna Narodów, nie sprawdziła się w Polsce. Jest podobna, ale ta jest bardziej zaszanowana. Dwunaste miejsce Gaia Projekt, czyli najwyżej umiejscowiona gra w świecie Terra Mystiki, czyli z tej mechaniki. Gierka macie na kanale dosyć dużo tego. jedenaste miejsce Gloomhaven, Szczęki Lwa, czyli ta mniejsza wersja Gloomhaven. To nie znaczy, że gorsza, dwadzieścia pięć scenariuszy, tam jest podobno, będziecie sobie mogli to przechodzić. No i jesteśmy w pierwszej dziesiątce, czyli pierwszą dziesiątkę otwiera Spirit Island, czyli gierka bardziej solo według mnie. Gierka, której będziemy duchami, będziemy starali się przepędzać najeźdźców. osiem przecinek trzy ma ta gierka e, oceny. Następna gierka jest to Star Wars Rebelia, czyli konkurent e, Wojny o Pierścień. E, my jesteśmy jedną stroną konfliktu, staramy się wygrać. Fajna e, oczywiście dwuosobówka, ale jest tam cztery napisane. Gra najlepiej działa oczywiście na dwie osoby. Przepychankę, tak jak Wojna o, o Pierścień, czyli następna gra. Jeszcze tylko Star Warsy mają osiem przecinek cztery ocenę, osiem przecinek pięć ma właśnie Wojna o Pierścień. Gierka, w której też będziemy dwoma stronami konfliktu. Cały myk polega na tym, żeby jak najszybciej dojść do tego miejsca, gdzie musimy to wykonać tą dobrą stroną, bo czym dłużej gramy, ta zła strona jest ciut mocniejsza. Dosyć fajna gierka. Kolejne miejsce osiem przecinek cztery Terraformacja Marsa, czyli ta pierwsza wersja. Terraformacja Marsa gra tableau building, czyli będziemy sobie układać te karty, zagrywać, odpalać kombosy. Też dosyć fajna gierka, jeszcze nie ma na kanale. Kolejna gra osiem przecinek cztery Duna Imperium. Tą grę akurat macie, nawet gameplaya z Litką zagraną. U nas ona się nie sprawdziła, ale Dosyć fajnie działa gierka deckbuildingowa z planszą. Kolejna gra osiem przecinek sześć Twilight Imperium, czwarta edycja, czyli wielka gra, w której będziemy prowadzić swoją frakcję, później tam będziemy głosowania robić. Dosyć fajna, potężna gra, no ale też czas tej gry też jest dosyć długi i oczywiście najlepiej się sprawdza w jak największym składzie, bodajże do sześciu osób ona chyba działa. Następne miejsce mamy osiem przecinek sześć Gloomhaven, czyli gierka, która okupywała bardzo długo pierwsze miejsce. Gierka, gdzie będziemy mieli wielkie pudło, będziemy odkrywać, przechodzić sobie misję, dosyć fajnie to działa. Kolejne miejsce, czyli pierwsza trójka, to jest Ark Nova z dwa tysiące pierwszego roku, dosyć mocno się wbiła tutaj. Macie filmik z Ark Novy, oczywiście możecie też zagrać sobie na B G A, ja gram już tylko na B G A w Ark Novę. Ark Nova, czyli gierka o tworzeniu swojego zoo, będziemy sobie zagrywać karty, oczywiście musimy mieć na swojej planszetce odpowiednie miejsca, żeby to zagrywać, wyjdzie dodatek do tej gierki. Drugie miejsce jest to Pandemic Legacy sezon pierwszy, czyli Pandemic, tak, Legacy, czyli odkrywamy, zmienia nam się to wszystko, osiem przecinek pięć, no i pierwsze miejsce ma osiem przecinek sześć Brass Birmingham, czyli reedycja Brassa starego, dodane parę rzeczy, najlepiej to działa. Brassa nie macie na kanale, także w tym roku postaram Wam się wrzucić go, a gra jest dosyć prosta, powiedzmy w zasadach, ale już w rozkminieniu tej gierki troszkę tam trzeba się pomęczyć. Najlepiej działa oczywiście w ciut większym składzie niż dwie osoby, trzy cztery graczy. I to by były praktycznie wszystkie gry z topki sto gier B G G. W przyszłym roku oczywiście porównamy sobie, też nagramy tą topkę. Jeśli Wy uważacie, że jakaś gra powinna być wyżej bądź jej nie ma, dajcie znać w komentarzach. No i jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku. Dzięki i do następnego.